Szanowni Państwo, dzisiaj chcę Państwu zaprezentować Avalon dla drzew ziarnkowych i dla drzew, dla drzew ziarnkowych, czyli dla jabłoni i gruszy, składający się z siedmiu worków, ale dedykowanych na dziewięć zabiegów. Dwa z worków są podwójne niejako, są podwójnie wyprodukowane po to, żeby starczyło to na dziewięć zabiegów. Worki są różnej wielkości, bo mają od dwunastu do dwudziestu dwóch kilogramów. A czemu tak jest? Po to, żeby ułatwić Państwu jego stosowanie. Czyli worek wsypujemy do opryskiwacz, który mamy przeznaczony na dwa bądź trzy hektary sadu produkcyjnego. Czemu na dwa, czemu na trzy? Jeżeli mówimy o sprzęcie, to może dlatego, że macie Państwo różne opryskiwacze i to też może Państwu ułatwić decyzję, ale przede wszystkim naszym pomysłem na to było to, aby dopasować do plonotwórczości sadów. Stosując serię nawozów Avalon, nie mówimy, nie obiecujemy Państwu, że po zastosowaniu tej serii będziecie mieć plony na poziomie czterdzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt czy sto, czy sto ton z hektara. My mówimy, że Avalon świetnie się sprawdza w stosowaniu w sadach, gdzie spodziewamy się plonu czterdzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt czy nawet sto ton z hektara. Musicie pamiętać, że my nie tworzymy z niczego pąków kwiatowych w danym sezonie, chyba że mówimy o sezonie na przyszły sezon. Natomiast dbamy o to, żeby wykarmić to, co Państwo na drzewach już macie. Stąd właśnie seria produktów Avalon o dedykowanych składach na poszczególne fazy rozwojowe, czyli start wegetacji, ten sam początek, mysie ucho z zielonym pąkiem, pąkiem razem wzięte, czyli dosyć szeroki wachlarz stosowania, chociaż czasem wegetacja płata figla i ten okres jest bardzo krótki. Następny na różowy pąk, w kwitnieniu nic nie robimy. Kolejny zabieg jest po kwitnieniu, a następnie są cztery zabiegi na wzrost owoców. I to można by było powiedzieć, że w przypadku jabłoni to jest raz w miesiącu. To nie jest zbyt y, dużo. I po zbiorach ostatni, czyli na zakończenie wegetacji, ostatni zabieg wzmacniający wysilonych drzew, po to, żeby te pąki też na rok przyszły były wzmocnione.
I jeszcze raz wrócę do tematu. Nie obiecujemy Państwu, że z niczego Państwu plon powstanie. Natomiast wiedząc, że macie Państwo dobre zawiązanie pąków, dobre zawiązanie owoców, my gwarantujemy, że nasze nawozy, że nawozy Avalon będą w stanie wykarmić Państwa plon. I od tego właśnie, na jaki plon Państwo się ustawicie, dedykujemy y, tą dawkę na dwa bądź trzy hektary. Czyli na sady intensywnie plonujące stosujemy worek na dwa hektary, na sady słabiej, <clears throat> bądź też jeżeli mówimy o odmianach gorzej plonujących, mniej dochodowych, to wtedy przeznaczamy to na powierzchnię trzech hektarów. Produkt, czyli cała seria nawozów w zeszłym roku, dwa tysiące osiemnastym, dostała wyróżnienie na targach w Kielcach, na Hortitech i zyskała także w dwa tysiące osiemnastym roku praktyczne zaufanie ze strony klientów. Produkt czy seria jest przebadana pod kątem mieszalności, co jest bardzo istotne. Mieszamy w poszczególnych fazach rozwojowych ze środkami dedykowanymi na poszczególne fazy rozwojowe i to zrobiliśmy, czego chyba nikt jeszcze nie robił, że nie sprawdzamy tylko fizycznej mieszalności, ale sprawdzamy także, czy z tą substancją się nic nie stało, czyli czy nie zaszły reakcje chemiczne niewidoczne gołym okiem, ale powodujące, że substancja aktywna przestała być substancją aktywną, albo nawóz, poszczególne składniki przestały mieć taką funkcję. Postawiliśmy na jakość, jakość, jakość. Jakość, jeżeli chodzi o surowce użyte do produkcji, jakość, jeżeli chodzi o wygodę stosowania i jakość, jeżeli chodzi o także bezpieczeństwo stosowania. Mamy kompletny nawóz, który można kupić tylko w całości. Chcąc być pewnym, że będziecie Państwo zadowoleni z efektu, postanowiliśmy sprzedawać tylko w całości, po to, żeby zagwarantować pełne odżywienie roślin, a Państwu przez to pełen sukces.